To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Korkująca się droga krajowa między Toruniem a Lubiczem Górnym to ogromny i codzienny problem dla kierowców, nie tylko z gminy Lubicz, ale również gmin ościennych i miasta. Marek Nicewicz o poprawę sytuacji na Krajowej Dziesiątce zabiega od początku swojej kadencji. Dlatego z radością przyjąłem informacje medialne, które pojawiły się na temat budowy dwóch rond turbinowych, powiedział wójt. To dzięki wsparciu tego pomysłu przez pana posła Jana Ardanowskiego ronda te mają szansę powstać w Lubiczu Dolnym oraz w Lubiczu Górnym w ciągu drogi krajowej nr 10. Jak podkreśla Marek Nicewicz, budowa rond turbinowych na dziesiątce jest bardzo dobrym pomysłem. Zauważa jednak, że rozbudowa drogi krajowej w Lubiczu Dolnym i Lubiczu Górnym powinna przede wszystkim służyć mieszkańcom tych miejscowości, a nie tylko tranzytowi. Dlatego projekt rozbudowy w zaproponowanym kształcie wójt Lubicza zaopiniował negatywnie. Marek Nicewicz nie zgadza się z niektórymi zaproponowanymi rozwiązaniami dla pieszych i rowerzystów. Szczególnie niepokoi go brak możliwości przekraczania jezdni drogi krajowej w jej poziomie. Zastosowanie kładek we wskazanych lokalizacjach zarówno w Lubiczu Dolnym, jak i w Lubiczu Górnym znacząco wydłuży drogę o kilkaset metrów. Spowoduje również utrudnienia w przemieszczaniu się rodziców z wózkami, dzieci na hulajnogach i rowerkach, osób starszych czy z dysfunkcjami ruchu, tłumaczy. Proponuje więc listę kilkunastu poprawek, wśród których poza zaplanowaniem przejść dla pieszych i rowerzystów w poziomie skrzyżowania oraz koniecznością zaprojektowania dróg dla jednośladów są inne istotne dla mieszkańców. W Lubiczu Dolnym to wprowadzenie wydzielonego prawoskrętu dla jadących od strony Biedronki do Torunia oraz analogicznego rozwiązania dla kierujących się z centrum miejscowości w stronę Warszawy. W Lubiczu Górnym wójt również wnioskuje o wprowadzenie na skrzyżowaniu wydzielonego pasa prawoskrętu dla jadących w stronę Torunia, podobnie jak jest to zaprojektowane w przeciwnym kierunku. W tej miejscowości ogromnym problemem może być także zamknięcie zjazdu w ulicę Lipnowską w kierunku wschodnim, co uniemożliwi odpowiednią obsługę w zaopatrzenie obiektów handlowych zlokalizowanych przy tej ulicy oraz na całym obszarze handlowym przy skrzyżowaniu ulicy Lipnowskiej z ulicą Bankową. Trwają również prace nad projektem przebudowy drogi krajowej nr 15 w Grębocinie. Ten projekt Marek Nicewicz również zaopiniował negatywnie. Wójt zaznacza, że jest wdzięczny projektantom za wdrożenie niektórych wcześniej już zgłaszanych przez siebie uwag. Nadal jednak zauważa rozwiązania, które spowodują znaczące niedogodności dla mieszkańców Grębocina.
W piśmie do biura projektowego wybranego przez Główną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad wójt pisze: przebudowa skrzyżowania w centrum Grębocina wraz z odcinkiem drogi krajowej nr 15 według zaproponowanego projektu pogłębi problemy społeczne, podział miejscowości na odseparowane części. Niekorzystnie wpłynie też na funkcjonowanie przedsiębiorców lokalnych, ekrany akustyczne i brak dojazdów. Nie rozwiąże również problemów komunikacyjnych, takich jak korki powstające na odcinku pomiędzy projektowanym skrzyżowaniem a wjazdem do Torunia, ze względu na dużą ilość sygnalizacji świetlnej wstrzymującej potok pojazdów. Ponadto w przedstawionym projekcie ograniczono ilości skrzyżowań i zjazdów, co spowoduje duże zmiany w organizacji ruchu, wymuszając w wielu miejscach wydłużenie dojazdu oraz zwiększenie ruchu pojazdów na drogach lokalnych. Marek Nicewicz wskazuje też na 12 krytycznych miejsc projektu, wnioskując o ich rozwiązanie, np. brak możliwości zawracania na skrzyżowaniu z ulicą Toruńską dla jadących od strony Olsztyna oraz lewoskrętu w ulicę Szkolną, również od strony Olsztyna, co znacząco utrudni dojazd do przedszkola i szkoły. W obu opiniach wysłanych do biura projektowego wójt Lubicza prosi o wprowadzenie swoich propozycji do projektu, deklarując współpracę przy wypracowywaniu optymalnych rozwiązań. Podczas konferencji prasowej poświęconej tej sprawie nasza redakcja zapytała wójta Nicewicza, dlaczego projekt nie uwzględnia interesów mieszkańców gminy, tylko koncentruje się na tranzycie.
Odpowiedź wbrew pozorom jest bardzo prosta, bo zleceniodawcą jest Generalna Dyrekcja Dróg i ona odpowiada generalnie za ruch tranzytowy na terenie naszej gminy. Zlecenie dotyczy rozkorkowania dziesiątki i to się dzięki temu rozwiązaniu na pewno stanie. Tylko kosztem niestety mieszkańców zarówno Lubicza Dolnego, Lubicza Górnego, jak i mieszkańców Grębocina.
A jakie są szanse na uwzględnienie poprawek zgłoszonych do biura projektowego?
Szans mi jest ciężko oceniać, natomiast najistotniejszą dla nas z punktu widzenia użytkowników tych skrzyżowań to jest przede wszystkim powrócenie do koncepcji budowy przejść dla pieszych w poziomie drogi krajowej i dorobienie tych prawoskrętów oraz nie likwidowanie zjazdu w ulicę Lipnowską. To są też najważniejsze rzeczy.
I jest nadzieja, jak się okazuje. Kilka dni po konferencji prasowej wójta w sprawie przebudowy dziesiątki i piętnastki przedstawiciel Generalnej Dyrekcji w wypowiedzi dla Telewizji Polskiej potwierdził, że zapoznał się z uwagami Marka Nicewicza i przynajmniej część z nich zostanie uwzględniona. To tyle, jeśli chodzi o kolejne wydanie magazynu Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Za uwagę dziękuję, Tomasz Kaczyński.